Cześć, z tej strony Patryk Makaroński, witam Was serdecznie na kanale Praktyka Patryka. Dzisiaj wyjątkowo porozmawiamy sobie na temat sytuacji w Polsce, na temat faktów, liczb i dobrych informacji. Jesteście ciekawi? Zapraszam! Na początek, moi drodzy, informacja, którą znalazłem w internecie, jest ogólnodostępna. Ja szczerze powiedziawszy nie zapomniałem, zawsze wiedziałem, ale w tym natłoku myślałem, że to naprawdę coś jest wyjątkowego. I wiecie co? Sprawdziłem, jak wyglądała sytuacja w Polsce kilka lat temu. I artykuł ma parę lat i mówi dokładnie tak, że w, w roku dwa tysiące siedemnastym dwa tysiące osiemnastym tylko i wyłącznie w Polsce na grypę było chorych cztery i pół miliona osób, było chorych bądź miało podejrzenia grypy. W samej Polsce cztery i pół miliona osób, więc to jest normalne. Choroby są normalne, grypa jest normalna. Co jest najlepsze? Tak samo w tym artykule było napisane, że normalną rzeczą, to było podkreślone, szczyt zachorowań zawsze jest między lutym a marcem. A co mówiła publiczna telewizja, radia? Że zbliża się kolejna fala, że teraz będzie Achtung, że będzie po prostu epidemia straszna, a jest to po prostu normalne. Więc warto po prostu patrzeć, kogo się słucha, weryfikować te informacje, bo tak jak powiedział Goebbels, kłamstwo powtórzone tysiąc razy staje się prawdą. A więc sprawdzajcie to, co słyszycie i to, co czytacie. Kolejnym smutnym faktem jest to, że według raportów Ministerstwa Zdrowia sześćdziesiąt siedem tysięcy zgonów było więcej w dwa tysiące dwudziestym roku niż w dwa tysiące dziewiętnastym. Tak zwana nadwyżka, brzmi to dość brutalnie, nadwyżka sześćdziesiąt siedem tysięcy zgonów, czyli sześćdziesiąt siedem tysięcy osób więcej zmarło w roku dwa tysiące dwudziestym. Ciekawą i przykrą rzeczą jest to, że nawet nie połowa, moi drodzy, zmarła z przyczyn covidowych. Już nawet jakby miało tak zostać, to nawet nie połowa zmarła przez COVID. I co jest smutne, że praktycznie te zgony powstały przez zaniedbania służby zdrowia, przez cały system, który został po prostu tak stworzony i tak zrobiony, który działał przez ten rok niewłaściwie.
który powodował, że ludzie umierali nie na COVID, tylko przez COVID. Na przykład N F Z, moi drodzy, ktoś czekał na zabieg, na operację rok, dwa, trzy, a nawet i pięć lat. I ktoś miał nagle odwołaną operację, która dla niego to było być albo nie żyć. Kolejnym faktem jest to, że mieliśmy teraz rekordową ilość zakażeń. Ale nikt nie powiedział o tym, że mieliśmy też rekordową ilość testów. Więc warto zawsze sobie sprawdzać ilość testów, ilość zakażeń, bo te dwie tabelki zawsze będą szły równomiernie do góry, więc po prostu jeżeli chcecie rzetelnych informacji, sprawdźcie sobie, ile zostało wykonanych testów w danym dniu, a ile jest osób zakażonych. Oczywiście pamiętajcie, gdzie podziała się grypa. Zabierają też najcenniejsze chwile w życiu człowieka, począwszy od narodzin, że ojciec nie może być w szpitalu, nie może zobaczyć swoje dziecko dopiero dwa dni potem przy odbiorze, jeżeli wszystko jest oczywiście w porządku, może zobaczyć swoje dziecko, nie może wspierać swojej żony. Jest to naprawdę przykre, ale bardziej przykrą i według mnie niedopuszczalną sytuacją jest to, że osoby, które mają bliską osobę, która, powiem wprost, umiera w szpitalu, nie może się nawet z nią pożegnać. I sam mam znajomych, którzy mieli taką sytuację, jest to naprawdę nie do pomyślenia. Kolejnym faktem jest to, że dziwnym trafem linki, filmy, artykuły, które mówią o tych wszystkich rzeczach, znikają z internetu, są blokowane albo spadają mocno w dół, że nikt nie może ich znaleźć. Więc wielka prośba do Ciebie, daj łapkę w górę, napisz komentarz poniżej, będzie mi bardzo miło i może wybijemy się jakoś do góry, więcej osób zobaczy ten film i mam nadzieję, nie usuną tego. <laughs> Ktoś ostatnio mi się spytał, Patryk, czy Ty wierzysz w tego wirusa? Powiem Wam tak, nie wierzę w lockdown, nie wierzę w pandemię, nie wierzę, że tak jest, bo tak sobie ma być, samo to wyszło. Wiem, że jest na pewno grypa, która jest silniejsza niż była wcześniej, że oczywiście są różne trochę mocniejsze rzeczy, ale nie jest to na pewno na tyle mocne i na pewno nie zagraża to tak życiu, jak to, jak to jest wszystko tworzone. Sądzę, że państwu, rządom jest to mocno na rękę, ponieważ nikt ich nie kontroluje. Pieniądze, skandale typu respiratory kupione od handlarzy broni, szpitale postawione w jakichś stadionach, które stoją puste, miliony pieniędzy, naszych pieniędzy po prostu wypływa z budżetu i nikt nawet nie pyta, nikt nie rozlicza, bo jest pandemia, jest bakteria, wirus i to się samo rozchodzi.
Jak wiemy, ludźmi, którzy się boją, czują strach, o wiele łatwiej się steruje, manipuluje. A myślę, że to jest taką jedną z głównych y, przyczyn, które to trwa i sądzę, że jeszcze będzie trwało, więc nie ma co się łudzić. Y, I po prostu rządzącym jest to na rękę. Ja wam nawet puszczę jutro taki mocniejszy film, który ostatnio widziałem o Chinach, który naprawdę daje mocno do myślenia i patrząc na to, co się dzieje w kraju i tutaj w Europie, jakieś paszporty, dzielenie obywateli na lepszych, na gorszych, taka sytuacja jest bardzo, bardzo prawdopodobna, więc wejdźcie sobie na Facebooka Praktyka Patryka i jutro po szesnastej, moi drodzy, wstawię ten film. A teraz przejdźmy do dobrych informacji. I pierwsza dobra informacja jest taka, że supermarkety oraz kościoły są nadal bezpieczne, więc jeżeli planujecie imprezę, wesele albo jakieś inne wspaniałe rzeczy, to najlepiej w supermarkecie albo w kościele, bo tam wirus nie zaraża, tam jest bezpiecznie. Pocieszające jest to, moi drodzy, że kraje takie jak Białoruś, Szwecja albo Szwajcaria to są kraje, między innymi kraje, które nie wprowadziły lockdownu, nie wprowadziły pandemii i mają się naprawdę świetnie. Moi znajomi teraz wrócili w sobotę ze Szwajcarii, przez cały tamten tydzień dostawałem zdjęcia, filmy. Tam wszystko normalnie funkcjonuje, działa i nie ma jakichś tam wskaźników, którzy by naprawdę powalały na kolana. Kolejną dobrą informacją jest to, że możecie przejść płynnie przez tego wirusa. Wystarczy, że się trochę zabezpieczycie, chociaż i tak, jeżeli to trwa już ponad rok, to większość nas już ma to za sobą, ale i tak można się odpornić przez witaminę D trzy, przez jedzenie czosnku, kapusty kiszonej i przede wszystkim dbanie, żeby oddychać świeżym powietrzem. I myślę, bardzo ważna informacja dla wielu z Was i pocieszająca to to, że teleporady odchodzą do lamusa. Oczywiście lekarz może zaproponować Wam teleporadę, ale Wy jak najbardziej możecie odmówić, a lekarz ma obowiązek przyjąć Was na wizytę normalnie w gabinecie. Więc od szesnastego marca, jeżeli potrzebujecie coś od lekarza, śmiało możecie kierować się do gabinetu. I najlepsze na koniec, naprawdę taka wisienka na torcie, moi drodzy, to to, że dzisiaj jest ostatni dzień, gdzie jeszcze nie ma obostrzeń, a obostrzenia trwają do dziewiątego kwietnia i dziwnym trafem dziesiątego Kwietnia możecie świętować razem z tą naszą śmietanką rządzących na wieńcach katastrofy smoleńskiej. Więc moi drodzy, przypadki są i pewnie to jest naprawdę przypadek i wszyscy dziesiątego kwietnia spotkają się tam w wielkich ilościach na wieńcu. A tak na poważnie, znajdź siłę, żeby realizować swoje pomysły. Jeżeli nie znajdziesz, będziesz realizował pomysły kogoś innego. Pamiętaj, never give up, nigdy się nie poddawaj. Trzymam za ciebie kciuki. Jeszcze zanim sobie pójdę, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj i odpowiedz, gdzie jest grypa. Do zobaczenia, cześć.